Rex. Przeceniony dinozaur, który jest po prostu jaszczurką z krótkimi łapkami, czy może absolutna bestia, przez którą popuścicie? Zapraszam Was do filmiku o Rexie. Oswojenie takiego ziomeczka nie jest zbytnio skomplikowane. Wystarczy, że wdrapiecie się na jakąś górkę i zaczniecie do niego strzelać. Możecie zawsze pobawić się też z nim w berka, albo ewentualnie zbudować na niego jakąś klateczkę, żeby nie uciekł wam podczas usypiania. Gdy już Reksik poszedł spać, nareszcie możemy go nakarmić. Jego najlepiej jak użyjecie baraninki lub prastarego mięsa. Jeżeli oczywiście nie macie w pobliżu żadnej owcy, możecie pozabijać jego braci, żeby ogarnąć prastare mięso. A do czego tam taki Rex jest przydatny? No na przykład do zabijania dinozaurów, bo to jest właśnie jego główna umiejętność. Z pewnością nieraz użyjecie go do zabijania jakichś alf, oczywiście nie samych Rexów, ale do zabijania alf, żeby zdobyć jakieś fajne przedmioty. Takiego Rexa możecie też zabrać do jaskini, gdzie na pewno przejdzie ją bez straty H P na postaci. Ale oczywiście co do tego wszystkiego, Rexy na pewno są bardzo dobre na bossy. Oczywiście zależy jak na jakiego bossa idziecie. Ich duże obrażenia i dużo H P naprawdę sprawdzają się w tej robocie. Co do występowania Rexów, na pewno znajdziecie ich w górach, lasach i na miejscach, gdzie zazwyczaj są mięsożercy. Samego Rexa możemy jeszcze spotkać w wariancie tekowym, który zazwyczaj ma o trzydzieści poziomów więcej do maksymalnego. Rex sam sobie może mieć też tekowe siodło, które pozwala mu strzelać laserami, niższej struktury, jak i w fajny sposób zabijać różne dinozaury. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi z plażowego Boba staniecie się plażowym Bobem, ale z Rexem. Do następnego, cześć.